Witam was bardzo serdecznie, tutaj Edge090, to już czwarty dzień z naszym Herobrinem. Jak zwykle już oczywiście nowa mapa. No, zapalamy totemik, ok. No, nowa mapa. No, krowy są normalne, to dobrze. I jak widzicie, sobie zenchantowałem miecz i co tutaj jest? Zmora stawonogów, zaklęty ogień i odrzut. Może trochę lepiej mi będzie szło z tym Herobrinem. Okej. Mam ustawione? Mam, okej. Okay. Czy on się w ogóle pojawi? Raczej powinien się pojawić. Już tu był. Już ten ham tutaj był. Gorsze jest to, że mnie zrespił na jakichś takich jakby wysepkach. To jest plaża. Jezu! A, ja przecież nie wyłączyłem tego jeszcze nawet. Widzicie, już zapomniałem o tym. Ale tylko sobie przelecę tak szybko na tą, bo... Ach, bo tak wiecie. A top się Herobrine jeden. A, jedzenia nie wziąłem. O Boże! On jest jakiś nienormalny. Strasznie mnie tam, kurczę, on tu krowy te chore, które zaraz lawą będą płonąć. Płonąć, co ja mówię. O, lać lawą jak zwykle. Ja normalnie tak ciary przechodzą z tym Herobrinem, że... Nie wiem, naprawdę on jest straszny. Nie no, muszę wziąć sobie mięsko jeszcze. Bez mięska ani rusz. Jeszcze pochodnie, o, będzie dobrze.
Dlaczego ja mam tutaj hełm? Się ciągle pojawia tutaj. Zombie to nic. Zombie się nie boję. Najgorszy to jest Herobrine. On zaraz zacznie się drzeć nam za plecami. Uff. Sakra, naprawdę. Coś już się nie pojawia jak na razie, to jest dobrze. Okej. Może nas zgubił i nas nie znajdzie. <laughs> Taką nadzieję mam, ale nadzieja matką głupi, jak to się mówi. Znów pustynia. Ła! Dlaczego? Powiedzcie mi, dlaczego tak się stało. Dlaczego on zrzuca ze mnie rzeczy? Jest jakiś pewno Ej, idź stąd, idź stąd, zboczeńcu. Boże, dzisiaj chyba nie przeżyję tego dnia. Z nim, teraz. Coś jest troszeczkę więcej niż ostatnio. Ale te krowy i tak są jakieś... Tego też nie rozumiem, po co te szkła są. Coś się chyba zepsuło, żadnych pułapek przez niego się nie generują w ogóle. A to jest też takie... Też nienormalne, bo od razu jak włączam totem, to od razu się robią te krowy bez oczu. I są wszystkie prawie, chyba już są wtedy wszystkie krowy bez oczu. Innych nie ma. No i ciemno się robi. Mamy zero schronienia. Trzeba będzie latać przez noc chyba. On nas wtedy pozabija.
Nie, już wszystkie krowy to są. Zacznijmy sobie wędrować nocą, jak zwykle. Herobrine się gdzieś pojawi i zrzuci z nas wszystkie itemy. Okej. Jeszcze żyjemy. Co to ma być? Zenchantowany łuk on ma? Co? A, nie wypadł z nim. Co to ma być? Slime mnie bije, o co chodzi? Oni biją? Co tak tam dużo lawy jest? No to chyba te krowy, które rozlałem, że tak powiem. Na pewno. Co to jest? Dobra, to jest dla mnie niezrozumiałe. Dam, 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 dam. Do day, Herobrine, gdzie jesteś? Do da, do da day. Palcie wy się. Do da, do da day.
Ej, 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 panowie. Bez żartów mi tutaj, spadaj, pal się. A co to jest w ogóle? Zapadło się coś. Niezrozumiałe to dla mnie w ogóle jest. Nie wiem, nie rozumiem tego. Ale kto to jest? Co to jest? Szkielet ubrany, no zarąbiście. Herobrine, gdzie jesteś? Ty krowo jesteś chora i tak. Dajesz lawę, a tu nic nie daje. Trem, tem, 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 tem. Turururum, pum. Idziemy dalej, szybko. Już nas nic nie dopadnie jak na razie. Dlaczego Herobrine'a nie ma? Zabiłem go? Czy to jest niemożliwe? To jest miecz enchantowany. Dobra, stawiam jeszcze jeden totem. Aha, oczywiście jak Herobrine. Złoto, zapalniczka. Okej, dziwne. Jezu, co to jest w ogóle? To jest normalne?
Boże. Co on zesłał te wszystkie stwory? To gdzie on sam jest? Nie wiem, co to jest. Gdzie jest to słoneczko? Ja zaraz zrobię dzień, żeby on się wreszcie respił. Jezus wreszcie mi zacznie nachodzić, bo bez niego to troszkę nudno, co nie? Już całą noc tak chodzić, a go nie ma w ogóle, no. Płoń, creeperze. Płońcie. A ty, creeper, gdzie? Creeper, co ja mówię? Ty, Herobrine, gdzie? Nie, jeżeli ci postawiłem totem, to ci jeszcze nie ma. Ta bez oczu? Dobra, to i tak jest dziwne. Czy to jakiś obsydian zacznie robić? Okej. Dobra, postawię jeszcze jeden totem, jak tu. Herobrine, pokaż się. Chcemy cię wreszcie zobaczyć, żebyś mnie zabił. <laughs> Nie ma tak samemu sobie zrobić pieczone mięsko. <laughs> Co tam się tak pali znowu? Co tam się stało? Herobrine napadł bezbronny las? Czy wszystko zaczęło się jarać przez totem? A jakże przez totem? To jeden Herobrine, to jest pewność. To pewność. Co ja mówię w ogóle? Gdzie jest Herobrine? Herobrine.
Dobra, no to to by było dzisiaj na tyle. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Dzięki za oglądanie. Cześć.